Mr. Korwin-Mikke.
Będę mówił po polsku, bo pan Zdrojewski mówił po polsku, więc będę mówił po polsku. Proszę Państwa, obserwuję z przerażeniem, że ta Izba traktuje Białoruś mniej więcej tak, jak Niemcy traktowali ludność Afryki Południowo-Zachodniej, czyli protekcjonalnie, bez żadnego szacunku dla ich wartości. Usiłujemy narzucać ludziom antyeuropejskie, unijne, czyli antyeuropejskie wartości. Przecież gdybym ja był Białorusinem, to ja bym powiedział tak. Nie chcę rozmawiać, brzydzę się ludźmi, którzy znieśli karę śmierci. Jak można znieść karę śmierci? Przecież to ci, co znieśli karę śmierci, mają na rękach krew ludzi mordowanych przez morderców. Oni mają inne wartości niż my. Musicie Państwo to zrozumieć. Ludzie mają różne wartości. Nasze wartości nie są uniwersalne. I trzeba jeszcze pamiętać, że my wpychamy pana Łukaszenkę w objęcia Rosji. Atakując pana Łukaszenkę, wpychamy go w objęcia Rosji. On stara się tego uniknąć. A my wpychamy go w objęcia Rosji. Taka jest elementarna prawda polityczna. I jeżeli panowie się nazywacie demokratami, ja nie jestem demokratą, to musicie zrozumieć, że jeżeli 3/4 społeczeństwa popiera pana Łukaszenkę, no to jako demokraci musimy to uznać, tak czy nie? I to właśnie wszystko, co mam na ten temat do powiedzenia. Dziękuję bardzo.